Cześć, witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku Smakowitych Dań i zapraszam dzisiaj na sałatkę warstwową, czyli smaczną przekąskę idealną na śniadanie lub kolację. Taka sałatka to kompozycja kilku składników, m.in. kukurydzy, czerwonej fasolki, marchewki, wędliny drobiowej, jajek czy żółtego sera. Zapraszam do oglądania filmu. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Przygotowanie sałatki rozpoczynamy od pokrojenia poszczególnych składników. Ugotowaną i obraną marchew kroimy w kostkę. Ogórki kiszone również kroimy w niewielką kostkę. Szynkę drobiową kroimy w małą kosteczkę. Ugotowane na twardo jajka ścieramy na tarce o dużych oczkach. W szklanej misce umieszczamy kolejne warstwy sałatki. Na spód wrzucamy odsączoną z zalewy kukurydzę. Następnie pokrojoną marchewkę, szynkę, odsączoną z zalewy czerwoną fasolkę, ogórki kiszone oraz starte na tarce jajka. Na sałatce rozprowadzamy majonez.
Całość posypujemy solą oraz czarnym pieprzem, a następnie na sałatce umieszczamy starty żółty ser. Tak przygotowaną sałatkę wstawiamy do lodówki na pół godziny, aby wszystkie smaki się przegryzły. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowitedania.com.